Chciałbym pokazać wam nowego Dusta 2 tyle, że w Counter-Strike'u 1.6. Znalazłem tę mapę na zagranicznym YouTube u 3kliksphilipsa i nie widziałem, aby ktoś pokazał ją w Polsce. To główny powód, dla którego ja nagrywam ten odcinek. Mapa ta to odnowiony Dust 2 z CS 1.6 na 20. rocznicę jej stworzenia. Wiadomo, nie są to może standardy najnowszych gier, ale pamiętajmy, że silnik, na którym oparty jest starszy Counter-Strike, na karku ma już ponad 20 lat. <laughs> Nie pokazałem wam jeszcze najważniejszej rzeczy, jaka zawarta jest na tej mapie. A jest to Chicken. Zostaw lajka dla Chickena. Najbardziej na tej mapie podoba mi się to, jak otwarta ona jest. Możecie wejść praktycznie gdzie chcecie. Można na niej poczuć mega dużą otwartość. Super możliwością jest wejście na dach, co pozwala dodatkowo zaskoczyć przeciwnika z innego punktu niż normalnie. To powoduje, że mapa staje się mniej powtarzalna. Zobaczcie również, jakie super detale mają różne modele. No popatrzcie tylko, jak wygląda to auto, albo nie wiem, choćby te cegły. Jestem naprawdę pod wrażeniem i może brzmi na mega podekscytowanego, ale naprawdę nie widziałem tak pięknie wyglądającej mapy na GOLDSrc. Jak znacie jakąś, która trzyma chociaż minimalnie podobny poziom, to podeślijcie. Chętnie ją obadam. Może nawet nagramy zbiorowy odcinek o takich mapach, jeśli ten wam się bardzo spodoba. Fajnie by było, gdyby pojawiła się ona na serwerach jako chociaż minimalna alternatywa dla zwykłego Dusta 2. Bo powiem wam szczerze, że po tylu latach grania trochę zaczyna mnie ona nudzić. Głównym powodem nudy jest pewnie fakt, że duża część serwerów w Counter-Strike 1.6 to właśnie Dust 2. Dużo serwerów ma nawet ustawione, że jest to jedyna mapa na serwerze, a nawet gdy na jakiś pojawia się głosowanie, to jest to główna mapa, którą wybierają gracze. Może to być też moja personalna opinia, bo ja po prostu <laughs> bardzo szybko nudzę się różnymi rzeczami. Większość osób potrafi przesiedzieć w grze parę godzin, a ja po góra 2 godzinach grania w jakąkolwiek grę muszę sobie zrobić krótszą przerwę. Ech, <laughs> chyba się starzeję, bo kiedyś tak nie miałem. Czy też macie takie odczucie, że ta mapa bardziej wygląda jak Condition Zero, a nie jak zwykły Counter-Strike 1.6? Dla mnie oddaje ona taki mocny vibe wersji z tego właśnie Counter-Strike'a. Jeśli chcecie sobie na niej pograć, to gorąco zachęcam was do pobrania jej. Link będziecie mieli w opisie materiału. Podobał ci się taki odcinek? Chcesz więcej podobnych? Jeśli tak, to strzel łapkę w górę, a jeśli jesteś nowy, to subika. Na ekranie pojawiają ci się moje odcinki, a przy okazji mój drugi kanał z contentem wierkowym. Zapraszam cię na niego, no i do następnego odcinka. Hej!